Po raz kolejnym gościem tygodnika Poradnika Rolniczego jest Krzysztof Ardanowski, przewodniczący Rady do Spraw Rozwoju Rolnictwa i Rozwoju Wsi przy prezydencie R P, były minister rolnictwa. Witam, Krzysztof, i z okazji Dnia Krzysztofa Zaległego najlepsze życzenia.
Drogi redaktorze, witam cię serdecznie, również wszystkiego dobrego, drogi Krzysztofie.
Słuchaj, mieliśmy rozmawiać na temat bardzo nośny od kilku tygodni, czy nawet od kilkunastu, kilkunastu tygodni o zawartości cukru w cukrze, ale wyszedł palący problem związany z rzepakiem. Obajtek pokonał Kowalczyka. Na czym ten problem polega?
O cukrze za chwilę też będziemy rozmawiali, natomiast to jest rzeczywiście sprawa ta dotycząca rzepaku świeża i wręcz bulwersująca. Rada Ministrów przyjęła projekt ustawy zmieniający o biopaliwach, ona ma dłuższą nazwę ta ustawa, której konsekwencją jest zmniejszenie wykorzystania nasion rzepaku do produkcji biopaliw, do produkcji biodiesla. Ja przypomnę, że w Polsce większość rzepaku jest nie na cele spożywcze, tylko właśnie jako dodatek do paliw stosowanych w naszych samochodach, ale jednocześnie zostaje duża ilość paszy, znakomitej śruty rzepakowej o dużej zawartości również białka. Więc wprowadzenie zmian, które pozwalają firmom stosować niewielką opłatę zastępczą, zamiast stosować dolew biodiesla, będzie wielkim uderzeniem, jeżeli ta ustawa przejdzie przez Sejm. Ja będę zdecydowanie przeciwko niej. Jeżeli przejdzie, to jest potężny problem dla polskiej produkcji rzepaku. Ta produkcja w ostatnich latach się bardzo rozwinęła. Rzepak jest, nazywamy go czarnym złotem, ma super wartościowe składniki, nadaje się do wykorzystania zarówno do celów konsumpcyjnych, na biopaliwo, jak również na paszę dla zwierząt, ale jest również szalenie ważny ze względu na płodozmian, czyli spełnianie tych wszystkich oczekiwań.
No, ale to, to kiedy ceny rzepaku spadną, jak prognozujesz?
Ceny, ceny już spadły. Informacja, że Rada Ministrów przyjęła projekt, sprawiła, że następnego dnia już spadły ceny rzepaku i niestety ta tendencja może się utrzymać. Już nie tylko import z Ukrainy różnych składników rolniczych, ale również to te działania, które w Polsce są podjęte. Ja oczekuję, że z tego zapisu rząd się wycofa, ponieważ to uderza w branżę bardzo ważną dla polskiego rolnictwa.
A dlaczego ma się wycofać, kiedy tu Prezes Obajtek ma potężną pozycję nie tylko ekonomiczną, ale polityczną, bo to Orlen przeforsował ten.
Ale ja znam Daniela Obajtka, jest człowiekiem inteligentnym, jest rozsądnym, do niego docierają argumenty. Wydaje mi się, że tutaj gdzieś po drodze pokpiono sprawę, przedstawiając, jaki wpływ ta decyzja będzie miała na polskie rolnictwo. My musimy dbać o gospodarkę, dbać o kompleks paliwowy, o, o to wszystko, czym się zajmuje Orlen i tutaj ja nie mam jakby negatywnych skojarzeń, ale również musimy zabiegać o stabilność polskiego rolnictwa, o to, żeby rolnicy mieli co uprawiać, żeby mieli z tego tytułu dochody, ale żeby to, co uprawiają, było potrzebne na rynku, żeby było, miało zbyt na rynku i tak do tej pory to było połączone.
Mnie ten ruch dziwi ze względu na to, że w obliczu szalejącej inflacji, kryzysu żywnościowego na świecie, no, trzeba dbać o polskie rolnictwo. Slogan o bezpieczeństwie żywnościowym, powtarzany przez wszystkich, że cenimy rolników, zapewniają nam bezpieczeństwie, zapewniają nam bezpieczeństwo żywnościowe, to jest po prostu chwyt P R-owy, bo, bo realia są inne.
Więc ja bym chciał, żeby ta troska, która jest w ustach tak wielu polityków, troska o polskie rolnictwo miała praktyczne również wsparcie.
Znaczy, dodajmy, dodajmy przedwyborcza troska.
Tak, no zbliżają się wybory, więc tych obrońców polskiego rolnictwa, tych, którzy też będą się kajać za to, że kiedyś głosowali za piątką dla zwierząt, ale teraz przejrzeli na oczy i zrozumieli, będzie coraz więcej. I chciałbym, żeby te działania, które są podejmowane, które są deklarowane, ta troska o polskie rolnictwo, miało konkretne uzewnętrznienie w postaci dobrych przepisów prawnych, regulacji rynkowych, a to, co się z tym rzepakiem zapowiada, to jest dokładnie działalność na szkodę polskiego rolnictwa. To nie dotyczy tylko i wyłącznie dochodów rolniczych. Ja chcę bardzo mocno podkreślić i na to zwracam uwagę zawsze, kiedy występuję. Kiedy mówimy o kondycji polskiego rolnictwa, kiedy mówimy o interesach rolników, to nie rozumiemy tego tylko i wyłącznie w jakiś taki wąski sposób, że chłop chce się nachapać. Bo często słyszę takie głosy.
No bo tak.
Paze, pazerni chłopi. I, i, i tu są jakieś stek wyzwisk i, i różnego rodzaju y, negatywnych skojarzeń. Nie. Dobrze funkcjonujące rolnictwo to jest rolnictwo, które zapewnia środki do życia rodzinie rolnika, ale jest szczególnie ważne dla całego społeczeństwa, bo wszyscy jesteśmy konsumentami.
Panie ministrze, nawet za drogi cukier obwiniają rolników, którzy sprzedali za bardzo średnią cenę buraki w ubiegłym roku i nie skorzystali na tym fakcie drożyzny cukru, ale to, do tego wrócimy. Trwa bitwa o węgiel, no jak za starych czasów.
No, do celów grzewczych jest potrzebny, ale nie dyskutujmy o tym, bo to oczywista oczywistość, ale w jakim stopniu brak węgla wpłynie na obniżenie produkcyjności rolnictwa? Myślę o miale, ale także o węglu, o węglu dostarczanym do, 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 do różnych kotłowni, zakładów przetwórczych.
Ja nie spodziewałem się, że dożyję takich czasów w Polsce, która stoi węglem, stoi na węglu. Dożyjemy czasów, kiedy tego węgla będzie brakowało. Oczywiście wszyscy się troszczą o to, żeby miały odpowiedni zapas elektrownie, elektrociepłownie, żeby ciepło systemowe ogrzewające bloki miało zaopatrzenie, ale trzeba patrzeć również na drugą stronę tego samego medalu. Dobrze, może ludzie będą mieli ciepło w domach, w mieszkaniach, chociaż w przypadku tych, którzy ogrzewają, mają indywidualne kotły, a to jest cała polska wieś, była opalana praktycznie węglem. Ja boję się, że przy jego niedostatku i absolutnie blokującej cenie, blokującej dla wielu ludzi możliwość zakupu, nawet gdyby fizycznie ta możliwość istniała, to sprawi, że ludzie będą palić śmieciami, plastikiem, oponami.
No, czyli chrust plus widziany inaczej.
Będzie, będzie katastrofa. Natomiast trzeba wziąć pod uwagę, że nawet ci ludzie, którzy będą mieli ciepło w domu, muszą coś jeść. Rolnictwo jest wielkim konsumentem energii, również węgla. Tu w szczególnej pułapce w tej chwili znalazło się bardzo dobrze rozwinięte w Polsce rolnictwo pod osłonami. Szklarnie, tunele, które produkują przecież ogromną ilość warzyw, owoców, roślin ozdobnych, ale już nawet koncentrując się tylko i wyłącznie na tym, co, co, co jemy. Trudno sobie wyobrazić, żeby ludzie nie chcieli całym rokiem mieć ogórków, pomidorów, papryki, cukinii i tak dalej, tego wszystkiego, co z, ze szklarni uzyskujemy. Natomiast jeżeli ten sektor, który w tej chwili jest absolutnie pod ścianą, jeżeli nie będzie miał gwarancji, że będą mogli kupić miał węglowy, a takimi kotłami dysponują, które pozwalają właśnie ten najgorszy rodzaj opału wykorzystywać, jeżeli nie będą mieli rządowych gwarancji, że w sezonie będzie ten miał można kupić, to nie uruchomią produkcji. I co będziemy mieli? Z jednej strony bankructwa tysięcy rolników mających szklarnie czy tunele. Tysięcy. To są dziesiątki tysięcy zatrudnionych tam ludzi, bo tam bardzo często praca ręczna pozostaje. Nie ma maszyn, które pozwalają w szklarni, nie wiem, zbierać pomidory czy, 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 czy ogórki. To jest kolejny, kolejna sprawa. Ale jeszcze w związku z tym, że konsumenci będą domagali się, bo się do tego przyzwyczaili, również w zimę, pomidorów, ogórków czy innych warzyw ciepłolubnych, to one zapewne będą sprowadzane z Maroka, z Hiszpanii, z Izraela, z Egiptu, tam z tych krajów, gdzie jest inny klimat. Czyli dobijemy swoich, staną się bankrutami, wielki wpływ na rynek pracy, negatywny, a jednocześnie będziemy nabijali kabzę tym importerom, którzy będą sprowadzali to z innych kierunków i to jest coś złego. Dlatego muszą być gwarancje, że ci, którzy mają pod osłonami uprawy, będą mogli kupić węgiel. Niestety informacje są informacje z dnia dzisiejszego, że rozm- rozm- z piątego sierpnia rozmowy, które były prowadzone w kierunku właśnie znalezienia rozwiązania, czy to ten miał przesiewany z tego węgla przywożonego statkami, bo to jest taki węgiel niesortowany, tamtego miału będzie sporo, czy też z hałd węglowych, które do tej pory z powodów ekonomicznych nie były uzasadnione, żeby je prze, przesiać, ale tam też jest sporo, sporo węgla, tej najczęściej gorszej jakości, ale nadającego się właśnie do sektora upraw pod osłonami.
piątego sierpnia rozmawiamy.
No i mnie poinformowano, że rozmowy zostały zerwane, żadnej możliwości zakupu przez prywatnych y, ogrodników
A wyobrażasz sobie, Krzysztof, że Zakład Mleczarski w Toruniu, będący częścią Okręgowej Spółdzielni Mleczarskiej w Łowiczu, który, który znasz i tak.
w Łowiczu.
Łowicz też znasz, będzie wyłączony, będzie ograniczony dostawy energii, energii elektrycznej. Tak to grozi wielu, wielu mleczarniom. Co, co, co będzie wtedy z mlekiem surowym?
Panie redaktorze, nie, nie wyobrażam sobie, żeby sektor przetwórstwa rolno-spożywczego, to dotyczy
Ale mleczarstwo jest świeże.
mleka, gdzie wymaga w każdej chwili musi być zaopatrzenie w prąd, żeby działały chłodziarki, żeby była pasteryzacja, żeby to wszystko, co jest niezbędne, żeby ten łatwo psujący się produkt uratować, a jego, jego wartość odżywcza no, jest absolutnie unikalna. Nie wyobrażam sobie, żeby te zakłady nie miały odpowiedniej ilości zarówno prądu, ale również tam, gdzie trzeba gazu, czy też węgla, czy oleju opałowego dla podtrzymania procesów technologicznych. Koncentrowanie się tylko i wyłącznie na, owszem, to propagandowo jest może łatwe do sprzedania, żeby nie obniżać temperatury w mieszkaniach, że to jest najważniejsze, żeby ludzie mieli komfort, nie może być związane z tym, że zlikwidujemy czy mocno ograniczymy produkcję żywności, przetwórstwo żywności w Polsce, choćby w mleczarniach, o których mówisz, nie tylko tej toruńskiej czy grupy łowickiej, ale, ale tak, ale to dotyczy generalnie sektora przetwórstwa rolno-spożywczego.
A to jest przykład, bo, bo to jest kilka kilometrów od ciebie.
Tu zapewnienie w energię musi być priorytetem. Podobnie jak ciepło dla ludzi, to musi być priorytet.
No, wróćmy do zawartości cukru w cukrze, znany z komedii Barei temat. Czy Krajowa Grupa Spożywcza i inne cukrownie niemieckie, notabene, no, jak dopuściłeś, że Niemcy weszli do, do Chełmży, no to też winę obarczam <laughs> cię za to. Oczywiście to są żarty. Natomiast y, zarobią tyle samo, taki sto procent zysku jak zakłady nawozowe, które polskie, które, które no, skorzystały na podwyżce nawozów, osiągając rekordowe zyski.
Zobacz, Krzysztof, jaki ten Bareja jest aktualny. To jest kwestia i cukru w cukrze, ale również i ludzie wągiel przywieźli.
No.
I wszyscy z tymi wiaderkami, bo wągiel do wsi przywieźli. Do, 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 dożywamy kuriozalnych i jakichś takich, no właśnie, już nie wiem jak to określić nawet, ale śmiech przez łzy. Sprawa cukru jest, wydaje się, dość prosta do wytłumaczenia. Ktoś celowo wywołał panikę na rynku. Cukru naprawdę w Polsce nie brakuje. Wielkość produkcji zarówno w Krajowej Spółce Cukrowej, jak i w trzech koncernach niemieckich, bo przypomnę, że sześćdziesiąt procent mają koncerny Nordzucker, Südzucker i Pfeiffer und Langen i czterdzieści.
Znaczy nie mam nic przeciwko obecności kapitału niemieckiego, ale bym się cieszył, żeby to było poniżej dwudziestu procent.
No tak, ale mają sześćdziesiąt procent i to właściwie tylko determinacja wielu ludzi, w tym Gabriela Janowskiego, ale również i Mariana Dębińskiego, i pani Barysowej, i tam wielu innych, ja tam jako młody człowiek wtedy też ich wspierałem, sprawiła, że w ogóle ten polski cukier powstał, bo inaczej tego by nie było. Plan był taki w czasach Balcerowicza i Buzka, żeby sprzedać w całości wszystko. Wszystko. Przypomnę, że przy tym podziale tortu,
Ale w dwa tysiące ósmym Marek Sawicki też swoje zrobił, a przedtem i Jurgiel.
no to były błędy. Jak można było, kiedy wycofywali się Brytyjczycy, British Sugar, wycofywali się i można było wtedy przejąć Glinojeck do Krajowej Grupy Spółki Cukrowej, to było w zgodzie z prawem, bo tylko wtedy ta możliwość zachodziła. Niestety wtedy Sawicki, podejrzewam, że to było polecenie Tuska, to, to, to Sawicki niewiele miał tu do powiedzenia. Ja go nie chcę bronić, ale zda, zda, zdaję sobie sprawę, że często minister rolnictwa jest tym, którego się kijem okłada, a nie on podejmuje decyzję.
Nie, bez przesady, bez przesady. Przepraszam, ty złożyłeś dymisję. Sawicki nie złożył dymisji.
No, no nie każdy tak potrafi. Też sądzę, że ministrowie rolnictwa muszą mieć i mocniejszą pozycję, i jednocześnie, jeżeli nie są w stanie w swoim środowisku politycznym realizować polityki, która jest korzystna dla rolnictwa, ale przede wszystkim korzystna dla całego społeczeństwa, to również muszą mówić o tym głośno, a nie tylko jakieś takie chocki, klocki propagandowe uprawiać, tłumacząc swoją bezradność.
Czyli co, posłowie PiSu, ci kandydaci posł-, posłowie na PiSu, którzy będą się ubiegali o reelekcję oraz nowi związani z rolnictwem, pójdą pod hasłem odnieśliśmy sukces w polityce rolnej?
Czy możesz nie odpowiadać na to pytanie?
Stawiasz mnie w trudnej sytuacji, ponieważ ja chcę odpowiedzieć na to pytanie. Chciałbym, żeby polityka rolna realizowana przez rząd Zjednoczonej Prawicy, jestem przecież związany z tym środowiskiem od dwudziestu jeden lat, żeby była polityką, którą będą rozumieli i akceptowali rolnicy i będą rozumieli i akceptowali obywatele Polski, rozumiejąc, że wsparcie dla rolnictwa jest korzystne dla konsumentów. Boję się, że tej polityki od piątki dla zwierząt się zaczęło, ale również inne elementy do tego dochodzą. Rolnicy nie rozumieją i w ostateczności wcale konsumenci na tym nie zarabiają. Zarabiają pojedynczy.
Jak rolnicy nie rozumieją?
Nie rozumieją tej polityki, która jest w tej chwili prowadzona. Tak jak nie zrozumieli piątki dla zwierząt, tak nie rozumieją również różnych działań podejmowanych przez...
Choćby ten rzepak wspomniany.
No, choćby rzepak. To jeżeli to nie, nie zostanie skorygowane i uprawę rzepaku w Polsce właściwie zmarnujemy, a tyle lat nad tym pracowaliśmy, tyle lat. Hodowla, postęp, technologie, technologie zbioru, nowe odmiany, no to, to praca niesamowita, a jednocześnie płodozmian znakomity, wykorzystanie paszowe. A tylko że jeżeli, jeżeli, jeżeli nie interes rolników i konsumentów będzie brany pod uwagę tylko wielkich firm, takich jak, jak firmy paliwowe, ale również przecież dzięki śrucie rzepakowej moglibyśmy znakomicie ograniczyć import modyfikowanej genetycznie soi z Ameryki.
To już mówiłeś przed chwilą, więc...
To jest jedno ze źródeł białka naszego, krajowego, polskiego białka. To pytanie, jeżeli się bardziej pilnuje interesów wielkich firm, a nie rolników, to czy rolnicy mają być za to wdzięczni?
Ale to jest temat roślin białkowych, to jest na inną rozmowę. Wróćmy do zawartości cukru w cukrze.
Panika, która została wywołana przez jedną z sieci, polegała na tym, że najpierw robimy promocję, bardzo głęboką promocję, bardzo głęboką, tak, taką, że nie tylko konsumenci indywidualni, tacy jak ty czy ja, ale również ci, którzy mają cukiernie, restauracje, wytwórnie.
Rolnicy produkujący w ramach rolniczego handlu detalicznego yy, przetwory.
Też, też ci, którzy mają lody, robią i tak dalej, i tak dalej. Taniej było kupić i korzystniej w tej sieci niż w hurtowni, bo cena była niższa jak w hurtowni. No więc się wszyscy rzucili. Za chwilę się okazuje, że firma celowo wprowadziła ograniczenia w dostawie cukru, reglamentując tam po parę kilo tylko. No więc zaczęła się panika. Następni, następne sieci zaczęły robić to samo. Cena od razu poszła w górę horrendalnie. Cukier, który był kupowany w hurtowniach czy, czy u wytwórców po, po tam trzy cztery złote, nagle ja już słyszałem o cenach kilkanaście złotych za kilogram. Ta panika nabiła kabzę przede wszystkim sklepom i pośrednikom.
Znaczy, ale cukro,
Cukrow-, cukrownie w części też podniosły ceny, ceny.
ceny, ale Stany mają pieniądze na magazynie. Mają nie, cukrownie też mają zapasy magazynowe.
Cukru nie brakuje. Globalna produkcja cukru w zeszłym roku to było dwa miliony trzysta tysięcy ton. Zużycie nasze jest milion sześćset, milion siedemset, czyli my mamy taką górkę tego cukru. Ja się raczej martwię, gdzie my go upłyniemy, gdzie go w świat wy-, wyślemy. W tym roku pewnie plony będą trochę mniejsze, ale też nie...
Bura, buraki słabo.
Ale szacunki są takie, że tam te dwa miliony czy dwa miliony sto też powinniśmy cukru, tysięcy ton uzyskać. Więc nie ma żadnych powodów, żeby grać tym cukrem, robić spekulacje. A jeszcze, i to mnie bardzo boli,
Niektórzy wykorzystują też, kupując cukier, zapasy nawet indywidualni, że, czy, czy powiedziałeś ci producenci przetworów, jako mają wolne pieniądze i zabezpieczenie przed inflacją.
no czasami niektórzy tak to traktują. Owszem, to zostało celowo w takim momencie ta panika wywołana, kiedy wzrasta zapotrzebowanie na cukier, bo to jest okres, kiedy robimy przetwory, sporo ludzi, gospodyń wraca do pewnego, do dobrego zwyczaju, więc moment był wybrany bardzo,
Wybrany, przerwę ci tutaj, no ale komunikaty z Ministerstwa Rolnictwa, że cukier będzie, wróci do starej ceny albo będzie nieco droższe, są moim zdaniem bardzo optymistycznie i mają wymiar propagandowy. Cukier moim zdaniem nie zejdzie, nie zejdzie, nie zejdzie poniżej sześciu złotych za kilogram.
myślę, że trochę mniej, ale nie, ale, ale, ale nie, ale, ale nie, nie wróci do ceny, jaka była wcześniej.
Ale to, to jak obstawiasz? No, za, ale, ale ja, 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 ja,
Ja, ja, by, ja bym, panie redaktorze, ja bym się bał, to
ale ja powiedziałem sześć złotych, a ty?
myślę, że w granicach pięciu, nieco poniżej pięciu. Zresztą zobaczymy, zobaczymy, ja, mówimy o cukrze zeszłorocznym, natomiast jaka będzie sytuacja,
Dobrze, zakład, zakład stoi? O, o. Nie, ja mówię o cukrze z tej kampanii.
to będzie drogi. To będzie drogi.
Nie, nie mówię o zeszłym.
Nie, nie, nie będę tam podawał w złotówkach, ale będzie drogi, dlatego że i koszty uprawy bardzo wzrosły i jest niemożliwe utrzymanie niskich cen przy bardzo, bardzo wysokich kosztach.
No właśnie. Ja, dlatego ja się, ja mówię, sześć złotych cena będzie dobra.
Tu masz rację. Natomiast ci ludzie, którzy robią zapasy, to jest trochę, trochę głupie, mówiąc wprost, ponieważ ja pamiętam, że ta podobna panika była na początku pandemii kowida.
No ale wtedy inflacja wynosiła trzy procent.
Ludzie ale nakupowali wtedy ludzie makaronu, kaszy, mąki.
Było, było. I, i tak będą teraz też kupowali.
Teraz zalęgły się mole spożywcze, część trzeba wyrzucić albo żreć tą starą kaszę jeszcze przez wiele miesięcy. Po co? Cukru naprawdę nie zabraknie. Natomiast jest problem, na który zwróciłeś uwagę. Nie będzie już taniej żywności na świecie, nie będzie taniej żywności w Polsce.
I to nie jest wina rolników, bo często próbuje...
Ale rolnicy będą o to obwiniani.
Rolnicy są obwiniani, podobnie jak kuriozalny zarzut, że to rolnicy na tym cukrze zarabiają. Przecież to, to jest cukier wyprodukowany po cenach zeszłorocznych. Rolnikom płacono ceny zeszłoroczne, więc nie było żadnych powodów, żeby ten cukier w tej chwili drożał. Z nowego sezonu, on się zacznie gdzieś tam w połowie września mniej więcej, czyli już nie tak, nie tak długo, tam nieco ponad miesiąc, już będzie świeży cukier, to w tym momencie już nie jestem w stanie przewidzieć, o ile wzrosną ceny, ale niewątpliwie wzrosną.
I w sposób istotny.
I tak, istotny wzrosną. Natomiast ceny żywności w niewielkim stopniu wynikają z kosztu, z, z cen płaconym, płaconych rolnikom.
Rolnicy.
Mówię to zawsze, niektórzy uważają, że to taki leitmotiv, że to tak zawsze trzeba mówić, a to jest nieprawda. To jest prawda. Udział rolników w produkcie finalnym, w tym, co, za co ty, ja, twoja żona, moja żona płacą przy sklepie, w kasie, kupując żywność, udział rolników jest bardzo mały, kilka, kilkanaście procent. Reszta to są koszty tego całego łańcucha. Ten, który kupuje od rolnika, mówi tak, ale ja muszę zarobić na tym, na tym procederze, a jednocześnie wzrosły mi koszty paliwa, koszty prądu, pracownik, którego wynajmuję, muszę mu lepiej zapłacić. To samo w przetwórstwie rolno-spożywczym. Każdy mówi, gaz podrożał, prąd podrożał, ubezpieczenia, koszty pracy podrożały yy, i tak dalej, i tak dalej. Yy, to samo mówią na koniec sklepy i każdy tam te swoje marże dokłada, tylko jak Zabłocki na mydle wychodzi na tym rolnik, producent surowca, bo o niego się nikt nie martwi. A ja to podnoszę i tu się akurat diametralnie różnię w podejściu również obecnego ministra rolnictwa. Ja go wspieram, bo uważam go za uczciwego człowieka, ale coraz bardziej widzę jego bezradność, a jednocześnie jest pierwszy raz od dawna w randze wicepremiera. Nie było mnie to dane, ani wielu innym ministrom, żebyśmy byli wicepremierami i mieli większy wpływ niż tylko pojedynczy,
O, o, ostatnim był chyba Jarosław Kalinowski.
chyba Kalinowski, tak. Więc widzę coraz większą bezradność, ale to jest sytuacja trudna, ponieważ jeżeli rolnictwo zacznie słabnąć, jeżeli rolnictwo zacznie podupadać, to ludzie odejdą ze wsi, pójdą do miast, będą migracje, to rolnictwo nie będzie zapewniało tego, co o czym mówisz, tego propagandowego hasła bezpieczeństwo żywnościowe mamy pod dostatkiem. Może się okazać, że tej żywności za jakiś czas,
No, zaczęły się, zaczęły się dożynki, to też przybędzie obrońców y, polskiej wsi, szczególnie przedwyborcze dożynki.
a to, to zawsze tak bywa, bo to jest taki, taki moment, że kupę polityków i lokalnych, tych samorządowych, i tych, tych centralnych się nagle pojawia, każdy chce tam ciepło mówić o tym pocie z czoła, o tym szacunku dla rolników.
O, bo tym bochnie chleba.
Tak, natomiast tych, którzy zajmują się sprawami rolnictwa, tak jak ja całe życie i właściwie niezależnie od tego, czy ktoś ma do mnie pretensje, czy nie, staram się tego rolnictwa w interesie całego społeczeństwa, podkreślam, bronić, no to takich w, w tym momencie bardziej widać tych nowych. Ale ja też traktuję to za dobrą monetę. Jeżeli ktoś nawet zrozumiał swój błąd i chce wspierać rolnictwo, bo rozumie, jak ono jest ważne, to też nie jest złe. Ale jeszcze do...
Znaczy roz, rozumie, rozumie, że bez wsparcia Polski, Polski, polskiej wsi z danego okręgu wyborczego nie wejdzie do Sejmu. Ja to tak traktuję.
na koniec jeszcze, panie redaktorze, jedną rzecz. Ja się tu głęboko nie, nie zgadzam z pewną filozofią również obecnego ministra rolnictwa i wszyscy, który, wszystkich, którzy na to zwracają uwagę. Owszem, trzeba utrzymać różne formy wsparcia, płatności do różnych tam rzeczy, jeżeli w innych krajach funkcjonują, a u nas byłoby nielogiczne, gdybyśmy z tego zrezygnowali, bo nasza konkurencyjność by się pogorszyła. Ale najważniejsze jest to, jak zapewnić rolnikom udział z rynku, z produkcji, z lepiej usytuowanego właśnie wytwarzania tego na tym pierwszym etapie od pola do stołu. Tylko tu, żeby uzyskać lepsze warunki dla rolników, to trzeba mieć odwagę i nie być uzależnionym od różnego rodzaju lobby, mafii, firm wielkich powiązanych z politykami. Tak było kiedyś i zapewne jest teraz, gdzie i jakieś udziały pewnie politycy czasami mają i wtedy się okazuje, że za różnego rodzaju decyzjami stoi wcale nie interes Polski, nie interes polskich rolników, a jeszcze raz powtórzę, związany, bardzo ściśle związany z interesem polskich konsumentów, tylko konkretne firmy. Tu trzeba mieć odwagę, ale też i odwagę, żeby o tym mówić. Mnie tej odwagi nigdy specjalnie nie brakowało. Zawsze będę stał na straży interesu polskich rolników, bo to jest ważne dla całej Polski, dla wszystkich Polek i Polaków.
Nie poruszyliśmy tego tematu z kwestii zboża z Ukrainy, ale mówiliśmy w, to, w sąsiednim temacie, w to w poprzednim wywiadzie i mam nadzieję, że za jakiś miesiąc podsumujemy
Bardzo będę chciał podsumować wątek zboża z Ukrainy, ponieważ według moich informacji to zboże mocno rozregulowało polski rynek. Zapewnienia ministra rolnictwa są takie, że ono nie miało żadnego wpływu. Ja mogę go przeprosić, jeżeli nie będzie miało żadnego wpływu. Tylko również już się obkupiły największe firmy w Polsce obracające zbożem, mieszalnie pasz, wielkie firmy takie jak Cedrob, potrzebujące bardzo dużo zboża. To będzie miało wpływ na to, gdzie będą mieli i za jaką cenę możliwość sprzedaży polscy rolnicy. To zrobimy to, kiedy żniwa się zakończą, kiedy będziemy ten rynek mogli przeanalizować. Uważam, że
po, po dożynkowych podziękowaniach za ten.
że z Ukrainą trzeba starać się budować relacje na pokolenia, ale one wymagają bardzo dokładnej analizy, żebyśmy się nie okazali użytecznymi idiotami, którzy chcąc pomagać innym, zniszczą rolnictwo u siebie.
Dziękuję za rozmowę. Trzymaj się, Krzysztof.
Dziękuję, wszystkiego dobrego, pozdrawiam wszystkich i widzów, i czytelników.
Cześć.